Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, gdzie sobie tworzymy saszeteczki z Bayernu Monachium z kolekcji sezonu 2012-2013. Wybrałem takie najgorsze, najbardziej uszkodzone saszeteczki. Tak ta saszetka już wygląda, jak wcześniej nie widzieliście. Tak wygląda po drugiej stronie. Oficjalny oczywiście produkt Bayernu Monachium. Dobrze, i otwieramy. Do zebrania chyba było 150 naklejek i pokażę Wam, jak te naklejki fajnie mogą sobie, takie klubowe naklejki mogą wyglądać ciekawsze bardziej niż od tych takich zwykłych z Champions League, które i z mundialów, które są tylko twarzy, tam może taka ciekawostka, są te stadiony i tak dalej. Te świecące, tam a tutaj mamy zawodników, więc to jakoś fajnie tak wygląda składane na przykład. Tu mamy nogi, sam nie wiem kogo. Tak to wygląda. Tutaj mamy Riberiego. I te nogi nie pasują do tych. A może? Nie, nie pasują. Tutaj mamy Schweinsteigera. 111 naklejka numer. I tu mamy Toniego Kroosa, który nie gra już w Bayernie i to bardzo wielka szkoda. 112 numer, kolejny po Schweinsteiger. Szkoda, że opuścił klub dla Realu Madryt. No cóż, taki jest sport. To jest, można uznać jako miejsce pracy dla zawodnika i tyle, trzeba się z tym pogodzić. Tu mamy Mandżukicza. Tu mamy tego, no jakąś tam będę nazywał. Mamy Riberiego, znaczy tego, co ja mówię, Robena, Millera i Dante. Widzimy połówki, dużo połówek i trzy takie zwykłe naklejki, a nie naświecące. Kolejna saszetka. Mam coś świecącego. Mamy Potęga. Mamy stadion z chorągiewkę Bayernu na stadionie. Czyli ta no, chorągiewka do kornera drużynowego. Tak to wygląda. No, kogoś nogi pasujące. Patrzcie, pasują. <laughs> Z 70 i 71, widzicie. Mamy całego, można tak powiedzieć, Riberiego. Mamy łysego. I kończymy Tymoszczukiem. Świecącą naklejką.
Przedostatnia saszetka. Tak szybko schodzą. Dobra. Mecz z Borussią Dortmund. Maskotka Bayernu. Jak on się nazywał? Zapomniałem. O, Schweinsteiger i Schweinsteiger na złotej naklejce. Już któryś Schweinsteiger. I ostatnia saszetka. O, mamy 150, no chyba ostatnią naklejkę z tyłu. Kogoś nogi? Robben? Ribery? Powtórka? Powtórka widzimy już. Mamy Manuela Neuera i nogi 33. Czyżby to był numer 33? Widać tylko tutaj jakieś cyferki. Wnioskuję z tego, że to może być Mario Gomez. No i otworzyliśmy 5 saszetek. Tu mamy troszeczkę tych naklejek. Trafiliśmy, tak można powiedzieć, świecące świeciaki. 3 świecące naklejki. Tymoszczuka, Riberiego, Schweinsteigera i Kroosa. No i tak to by wyglądało. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do kolejnych filmików. Cześć, na razie.